Muzeum Warszawy, Centrum Interpretacji Zabytku i Wielozmysły zapraszają na wirtualny spacer na tropie niezwykłości. Na jasnym tle kolorowa grafika, pośrodku napis Stare Miasto na wiele zmysłów.
Warszawskie Stare Miasto pełne jest niezwykłych zakątków i magicznych historii. Świat realny przenika się tu z fantastycznym. Pozornie zwyczajne uliczki oraz kamienice są częścią wielu czarodziejskich opowieści. Jeśli jesteście ciekawi, gdzie ukrywał się straszny bazyliszek, skąd przypłynęła syrenka, jakie zwierzęta zamieszkują kamienicę długoszowską i dlaczego książę został zamieniony w niedźwiedzia? Usiądźcie wygodnie, nadstawcie uszu. Przenosimy się na Stare Miasto. Jesteśmy w samym sercu warszawskiej Starówki, na dużym, prostokątnym placu, z czterech stron otoczonym kolorowymi kamienicami. Jest tu gwarno i wesoło. Słychać języki z różnych zakątków świata. Tłumy turystów spacerują lub odpoczywają na ławkach. Niektórzy robią zdjęcia, inni przesiadują w kawiarniach lub karmią gołębie. Wszystkiemu przygląda się dumna i waleczna warszawska syrena. Jak wygląda? W jaki sposób dostała się do miasta? Skąd przypłynęła i dlaczego została symbolem Warszawy? Posłuchajmy.
Marianna Gall. Legenda o warszawskiej syrence. Dawno, dawno temu w głębinach Bałtyku żyły dwie piękne siostry, syreny, kobiety z rybimi ogonami. Któregoś dnia jedna z nich popłynęła w stronę wysp, tam, gdzie leży dzisiejsza Dania, i osiadła na wybrzeżu. Można ją zobaczyć i teraz, siedzącą na skale u wejścia do portu w Kopenhadze. Druga dopłynęła aż do wielkiego nadmorskiego portu, Gdańska, a potem dalej popłynęła Wisłą. Zatrzymała się wreszcie w miejscu, gdzie leży dziś Stare Miasto. Zachwyciła się widokami, pięknym, piaszczystym brzegiem, rozległym nurtem rzeki i postanowiła tu zostać. Niewiele czasu minęło, gdy rybacy spostrzegli, że coś dziwnego dzieje się z ich sieciami. Ktoś im je plątał, wypuszczał ryby z więcierzy i wzburzał fale Wisły podczas połowu.
Zaniepokojeni postanowili zaobserwować, co jest przyczyną tego zamieszania. Wkrótce okazało się, że sprawczynią jest właśnie syrena. Śpiewała jednak tak pięknie, że oczarowani rybacy pragnęli, aby została z nimi jak najdłużej. Pewnego razu bogaty kupiec wyładowywał na brzegu towary, które przypłynęły tratwami Wisłą z Gdańska. Zobaczył syrenę wynurzającą się z fal i usłyszał jej piękny śpiew. Wówczas przyszedł mu do głowy okrutny pomysł. Schwyta syrenę i będzie ją pokazywać na jarmarkach. A ile na tym zarobi? Jak pomyślał, tak i zrobił. Podstępem ujął syrenę i uwięził ją w drewnianej szopie. Jej skargi usłyszał pewien młodzieniec, syn rybaka, i postanowił wypuścić ją na wolność. Którejś nocy zebrał przyjaciół i z ich pomocą udało mu się ją uwolnić. Syrena z wdzięczności za to, że mieszkańcy stanęli w jej obronie, obiecała im, że w razie potrzeby oni też mogą liczyć na jej pomoc. I dlatego od tamtej pory warszawska syrenka trzyma w rękach miecz i tarczę.
Dla upamiętnienia tej legendy syrena stała się symbolem Warszawy. Jej pomnik możemy podziwiać na rynku Starego Miasta, a wygląda on tak.
Pośrodku rynku Starego Miasta, na sześciokątnym cokole z piaskowca stoi pomnik. Jest to symbol Warszawy. Pomnik przedstawia syrenę, kobietę z rybim ogonem. Wynurza się ze spienionych, wzburzonych fal. Jej ogon jest długi, spiralnie skręcony, pokryty licznymi łuskami. Klatka piersiowa jest naga, dumnie wypięta do przodu. W prawej dłoni trzyma długi, ostry miecz. Rękę ma uniesioną do góry w walecznym geście. W lewej dzierży dużą, owalną tarczę, którą się osłania. Ciało syreny jest harmonijne, sprężyste i napięte, gotowe do walki. Twarz jest spokojna i dostojna. Wyróżniają ją klasyczne rysy. Wydatne usta, duże oczy, kształtny nos. Włosy ma falowane, upięte w kucyk. Syrena jest najbardziej rozpoznawalnym symbolem Warszawy. Jej pomniki i podobizny można spotkać w wielu miejscach miasta. Nad Wisłą, na ścianach domów, latarniach, witrażach i szyldach. Kiedyś Warszawę określano mianem Syreniego Ogrodu, a warszawiaków syreniarzami.
Poznaliśmy legendę i historię warszawskiej syrenki. Jakie inne niezwykłe postacie możemy spotkać na Starym Mieście? Warto być uważnym i tropić ślady. Zaprowadzą nas one do rzeźb, malowideł oraz elementów architektonicznych ukazujących zwierzęce motywy. Kamienne ławki rozstawione w różnych zakątkach rynku wsparte są na figurkach śpiących niedźwiedzi oraz betonowych lwich łapach.
Słyszeliście to? Skąd dochodzi ten groźny ryk? W narożniku elewacji pod numerem trzynaście, zaraz obok ulicy Świętojańskiej, umieszczona jest płaskorzeźba przedstawiająca lwa o bujnej grzywie i groźnym spojrzeniu. Lew jest częścią herbu rodowego właścicieli kamienicy. Dwa budynki dalej, pod numerem dziewiątym, odnajdziemy malowidła przedstawiające inne przyrodnicze motywy. Posłuchajmy, kogo tam spotkamy.
Elewacja kamienicy Długoszowskiej to królestwo zwierząt. Spośród innych kolorowych kamienic wyróżniają ją malowidła ptaków, ssaków i roślin. Na różowej elewacji trzykondygnacyjnej kamienicy pomiędzy oknami widnieją podobizny zwierząt. Na pierwsze piętro zleciały się cztery ptaki o wielobarwnych skrzydłach i ogonach. Przysiadły na zielonej girlandzie, roślinnej wstędze pełnej drobnych owoców. Ptaki przedstawione są w ruchu, każdy w innej pozycji. Jeden z nich szeroko rozpościera skrzydła, trzymając dżdżownicę w dziobie. Powyżej znajdują się podobizny największych przedstawicieli ssaków. Widzimy ich głowy ukazane w ozdobnych ramach. Składają się z dwóch części. W większe, podłużne ramy wpisane są mniejsze, okrągłe, przez które wyglądają zwierzaki. Rezolutny dzik prezentuje swój prawy profil. Potężny żubr spogląda na nas groźnym wzrokiem. Obok niego niedźwiedź brunatny wychyla łeb w naszą stronę. Na ostatnim piętrze przedstawiciele drapieżników zgrabnie prezentują swoje wdzięki. Ukazane są w prostokątnych ramach. Lis z wielką rudą kitą wraca z polowania, z pyska zwisa mu kura. Po środku mała, zwinna łasica czeka na okazję, aby coś spsocić. Ten osobliwy pochód zamyka ryś, który przeciąga się z kocią gracją. Przedstawione zwierzęta to charakterystyczne gatunki dla polskiej puszczy. Być może nawiązują do prastarej Puszczy Mazowieckiej, która niegdyś rozciągała się wokół miasta. Wizerunków zwierząt na warszawskiej Starówce jest znacznie więcej. Możemy spotkać rzeźbę niedźwiedzia, kołatkę do drzwi w postaci kurki lub reliefy kota, łabędzia i lisa.
Mieszkańcy Warszawy kochają zwierzęta, a jednym z najbardziej ulubionych jest niedźwiedź. Niedźwiedzia brunatnego możecie spotkać w warszawskim zoo. Jego malowidło widnieje na elewacji kamienicy Długoszowskiej, ale w okolicy czeka na nas jeszcze jeden miś. Podejdźmy na ulicę Świętojańską, by poznać legendę o niedźwiedziu i dotknąć jego figury. Wychodząc z rynku, skręcamy w lewo, mijamy lodziarnię, sklepy z pamiątkami oraz ulicznego grajka. Zatrzymujemy się przed kościołem jezuitów. Tutaj, po lewej stronie, zaraz obok schodów, ustawiona jest rzeźba niedźwiedzia. Jak głosi legenda, w kamieniu zaklęty jest wielki i silny książę, który z głębokiej rozpaczy po stracie ukochanej przemienił się w kamienny posąg. Legenda mówi, że czeka on na kobietę, której miłość skruszy głaz i przywróci mu ludzką postać. Jeżeli więc znajdziecie się przed kościołem na Świętojańskiej, nie zapomnijcie o nieszczęśliwie zakochanym księciu i pogłaszczcie jego niedźwiedzi pysk. Z ulicy Świętojańskiej wróćmy na rynek Starego Miasta. Pod numerem czwartym czeka na nas ostatni bohater dzisiejszego spaceru. Ale zanim przywołamy jego legendę, poświęćmy chwilę, by zapoznać się z wielobarwnymi ozdobami, które pokrywają elewacje otaczających nas budynków. Znajdziemy tam rozgwieżdżone niebo, statki wypływające w daleko morskie podróże, portrety pięknych dam, smoki, syreny i nieziemskie istoty. Ozdoby wykonane są techniką, która pozwala na wyczucie ich pod palcami. Możemy poznać ich różnorodne formy i faktury. Na jednej z kamienic przedstawiony został bazyliszek. Czy kiedyś o nim słyszeliście?
Marianna Gall. Legenda o bazyliszku. Dawno, dawno temu, tak się zawsze zaczyna każda legenda czy bajka, w podziemiach którejś z kamienicy przy ulicy Krzywe Koło, ale dokładnie nie wiadomo której, żył straszliwy potwór zwany bazyliszkiem. Wyglądał trochę jak dinozaur, trochę jak smok. Pilnował ogromnych skarbów i nikt nie mógł się nawet do nich zbliżyć. Bazyliszek natychmiast zabijał go wzrokiem. Na kogo spojrzał, ten zmieniał się w kamień. Tak działo się przez wiele lat, aż pewnego razu postanowił spróbować szczęścia biedny i bardzo dzielny szewczyk. Właśnie niedawno majster wyrzucił go z warsztatu i szewczyk nie miał za co utrzymać rodziny. Postanowił więc udać się na Krzywe Koło i spróbować zdobyć skarb strzeżony przez bazyliszka.
A że był nie tylko dzielny, ale i mądry, zabrał się do działania inaczej niż jego poprzednicy. Zszedł wolno do piwnicy, stanął i rozejrzał się dokoła, aż się wzdrygnął, gdy ujrzał wokół siebie mnóstwo kamiennych postaci, które tak jak on były kiedyś żywymi ludźmi. Zawahał się przez moment. A jeśli jego spotka podobny los? Wtem zza zakrętu korytarza dobiegł go straszliwy ryk. Teraz nie mógł się już dłużej zastanawiać. Przygotował się przecież na to spotkanie. Co zrobił? Wysunął zza węgła duże lustro, które zabrał ze sobą. Bazyliszek rozpędzony i wściekły wypadł za rogu i spojrzał. Postacią, którą najpierw ujrzał, był on sam. Jego wzrok odbijał się w szklanej tafli i potwór skamieniał. Szewczyk mógł więc teraz bez przeszkód dotrzeć do miejsca, gdzie znajdowały się skarby i wziąć tyle, ile zdołał udźwignąć.
Mamy nadzieję, że nie przestraszyliście się bazyliszka. To już niestety nasza ostatnia opowieść. Pamiętajcie jednak, że mury Starego Miasta skrywają w sobie więcej niesamowitych historii, które czekają, by zostać przez Was odkryte.